Cześć, weekendzik. I co? Trochę filmów nie nagrywałem, a na rybach byłem. Dwa razy byłem. Ale co nagrywać, jak się nic nie złapało? A latałem za wąsatym. No i miałem dwa skubnięcia, ale niestety chyba nie smakowało, bo tylko szarpło. Dwa, dwa wyjazdy, dwa brania. No ale nie nagrywam, bo nie ma co. Dzisiaj może chociaż coś połowię. Duża woda. Może jakaś drobniczka. Może bolek. Zobaczymy. Przydałoby się coś nagrać, bo kurde, wpływy są mniejsze z tych, z tych YouTube'ów i nie wiem, chyba nie zainwestuję w tym roku za dużo. Dobra, na razie, bo się coś chlapie. Uch. Okej. No i jest. Pierwsza rybka. Bolo, proszę. Bolo. No mówiłem, że dzisiaj będę miał bolenia. O. O kurde. Ale znalazłem miejscówkę na bolki. Kurczę. No jeden za drugim. Drugi bolesław. A liczyłem na kleniki. A tu bolki. Cóż to było? Cóż to było? Ależ mi prawie wędę wyrwało. Szkoda, bo no fajne było. A, proszę, no. Ależ bolenie dzisiaj przesuwają. Kurde, mistrzostwo świata.
O, proszę. Atak bolenia. No i znowu piętnaście centymetrów. No sztuki, kurcze. O. Książkowo. Przy trawach. Ajajoj. Aha. To było niezłe branie. O, było niezłe branie. Ale gdzie kleniaczki, konie? Dlaczego to bolki biorą? Aha. Miejscóweczkę. Uj, ależ branie było. Kapitalne. No boleń. Jak nic. Dobra. Boleń spada. Och, poszedł. O proszę. Ale ja się zmniej. Już mi się chyba to nudzi. Nie idę, bo to maluchy tam biorą. Szkoda kuć. Tak to. Mógłbym mi ze sto złapać. O. Ustawia się gdzie indziej.
A, dzień dobry. Bolenie chodzą może? Nie. Chyba odpłynę trochę dalej. <laughs> Nie?
Tak, pan chce zostać, proszę zostać.
No ja to ich trochę tu łapię. Tu za tydzień będzie dobrze, jak woda spadnie, to tu będzie zabawa z okonkami. Kurczę. Kurczę, pana prezydenta na rybach spotkać. Ja pitol. Ach. No proszę, prezydent sobie łowi. Ja też. Co zrobić?
No i co mogę powiedzieć o dzisiejszym łapaniu? No nic ciekawego. Drobiazgi bolkowe. No i co, nie chciałem za bardzo ich tam kłuć, bo może bym się jeszcze pobawił. No. Sandacze podejrzewam, że żerowały. No, nie widziałem tego, nie złapałem, ale tak wyglądało to. Ale nic nie mogłem skusić. Nie wiem, co to się dzieje. Sumek dzisiaj nie żerował. No i to, i to by było na tyle. No i jeszcze tutaj tego prezydenta Dudę spotkałem, o, na mojej miejscówce. No, przy ujściu e, małej rzeczki. <laughs> Dobra, widocznie musi być dobra. No i kanał musi być zarąbisty, bo tak znana miejscówka się zrobiła. Dobra. Grillem czuję. Dobra. I to by było na tyle z dzisiejszego łowienia. To już trzeci wyjazd. Jak nic nie ma, ale może to na wrzucę. No. Wrzucę. Nie ma co wrzucać, ale może wrzucę. <laughs> Dobra. To tyle. Idę. Wyjeżdżam. Nara.